Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy coś nietypowego w serwisie. A mianowicie jest to laptop. Jest to laptop, ale nietypowy sprzęt. Jest to diagnostyczny sprzęt, diagnostyczny laptop marki Bosch bądź Getac, jak kto woli. Jest to Bosch DC220 V110 G3. Tak to wygląda. Pancerna obudowa. Ściągnę tę naklejkę. Logo Boscha z drugiej strony. Dostałem dwa egzemplarze. Ten egzemplarz się nie włączał i został naprawiony. Nie było tu jakiegoś dużego problemu. W tym momencie się bateria ładuje. Mogę go sobie włączyć. Popatrzcie. Nie jest to tani sprzęt. Taki laptop kosztuje około 20 tysięcy. Do tego jest specjalny interfejs KTS 560 i w komplecie to może kosztować nawet 30 tysięcy złotych albo więcej. Dostałem dwa egzemplarze. Tutaj był problem z tym, że się nie uruchamiał. Wcześniej działał i był problem podobno z matrycą. Podobno z matrycą był problem. Dostałem drugą na wymianę. Po uruchomieniu tego sprzętu, tego egzemplarza, okazało się, że wszystko działa, bo doprowadziłem go do porządku, ale niestety dotyk jeszcze nie funkcjonuje. Pierwotnie dostałem informację, że nie chodzi o to, chodziło o to, że jeżeli się ruszyło matrycą, to był jakiś problem z obrazem. Dostałem drugi egzemplarz matrycy do tego sprzętu. Tak to wygląda w środku. Dostałem dwie płyty główne na części. Na razie z tych płyt głównych nic nie wykorzystałem, ale mam jeszcze jeden egzemplarz. Ten drugi egzemplarz z kolei nie włącza się. Jak się potem okazuje, zaczął tylko ładować baterię, czyli mam drugi identyczny sprzęt. Wyciągnąłem z niego płytę główną i pokażę Wam jakieś zachowanie sprzętu. Ale to za chwilę. Tutaj mamy drugi egzemplarz. Klawiatura zdemontowana. Tutaj była taka blaszka, która przyciskała ten ciepłowód do środka. Obudowa jest zrobiona z alu. Klawiaturka podświetlana, dosyć solidna. Co ciekawe, w laptopie wszystko się demontuje w postaci modułów, jeśli chodzi o baterię. Mamy takie blokady, podnosi się do góry, wszystko na uszczelkach. Taki standard jakby wojskowy, ale to jest po prostu diagnostyczne urządzenie. Markowany jest Bosch DCU 220, dokładny model. I to jest identyczny sprzęt. Płytka wygląda w ten sposób. Procesor, slot PCI, jeden slot RAMu, z drugiej strony drugi wolny slot. Bateria CMOS. Mamy tutaj do czynienia z procesorem Intela.
I to jest ten egzemplarz, który po prostu ładuje baterię. Przy próbie włączenia później Wam pokażę, co się dzieje. Natomiast po samym podłączeniu zasilacza mamy nadmierny pobór prądu. Tam około 30 mA. Dobra, sprzęt trafia na biurko i pokażę Wam, jakie są efekty. Jak wygląda ta płyta główna. Ta płyta wygląda w ten sposób. Zobaczcie, nieduża. Na procesorze Intela szóstej generacji mamy tu DDR4, mamy tu CMOS-a, wszystkie wtyczki, flexy w postaci takich wtyczek z zapinkami, takimi noskami, które zapinają nam sprzęt. Bardzo dużo flexów, takich tasiemek. Tutaj do jednego modułu idzie tasiemka, tu jest tasiemka od Power On. Tu mamy tasiemkę podłączaną do kontrolek, ładowania Wi-Fi funkcyjnych i Power On. Tu mamy, jak widzicie, gniazdo zasilania na takim kabelku. Zasilanie puszczone przez diodę. Port USB. Tu mamy port audio, to znaczy głośniki. I tutaj jeszcze są jakieś moduły. Tutaj jest wtyczka, prawdopodobnie od dotyku i funkcyjnych rzeczy na samej matrycy. I tu jest złącze samej matrycy. Do samej matrycy tutaj idzie sobie taka wtyczka ekranowana. Ekran oczywiście się obraca od 300, 200, no ile? 180 stopni można go obrócić w sumie, tak? 180 stopni i można go po prostu zamienić w tablet. Całość elektroniki tutaj w tym egzemplarzu jest zalana takim jakby lakierem. Na początku myślałem, że to jest flux, ale z drugiej strony się okazało, że układ KBC też jest tym wymazany. Tu chodzi o chyba wilgoć, żeby wilgoć tutaj, jeżeli się dostanie, żeby nie naruszyło nam tych układów zasilania i samego układu KBC, bo to jest dosyć istotne. Mamy tutaj taki izolator, mamy tutaj oprogramowanie płyty, również jest wysmarowane to wszystko takim lakierem. I teraz tak, pokażę Wam płytę dawcę bliźniaczą, bo są dwie wersje tych płyt, czy trzy nawet. To jest płyta dawca. Wygląda identycznie, ale zobaczcie, nie mamy tego całego tutaj, tego lakieru wszędzie, więc jest bardzo uproszczone tutaj, uproszczone będą pomiary. To jest dawca i tyle w temacie. Ktoś tu próbował, zobaczcie, soft zmieniać. Mamy tutaj oprogramowanie płyty głównej, BIOS samej płyty był ruszany. Tego w ogóle nie biorę pod uwagę, bo po prostu prawdopodobnie oprogramowanie sprzętu jest przypisane do numerów seryjnych urządzenia. Jeżeli ktoś tutaj coś robił, to tą płytę po prostu wykorzystam jako dawca elementów tych takich podstawowych. Układu KBC nie będzie można wykorzystać, bo prawdopodobnie tu też jest jakiś soft, który jest kompatybilny z samą BIOSem, zawartością kości BIOS. Sloty są identycznie rozmieszczone, to jest po prostu taka sama płyta.
1 w 1. Teraz tak. Ta płyta, dawca i ta poprzednia, ta, którą naprawiłem, po podłączeniu zasilacza powinna mieć pobór około 6 mA, 5 mA. Jest to spowodowane tym, że tutaj mamy układ przetwornicy Texas Instruments 1258, to jest coś takiego jak 1225, tam jest linia LDO 5 i 3. Mamy dwie główne linie 5 i 3,3 V. Tu mamy linię zasilania ramów, tego slotu i tego slotu. To dokumentacji do tej płyty nie znalazłem. To wszystko po prostu tutaj sobie sprawdziłem. Tu mamy układ ładowania OBQ 735. I tak, i teraz jeśli chodzi o tą płytę dawcę, wiadomo, że tutaj praktycznie był robiony tylko BIOS i coś tutaj było grzebane przy niej. Jest nawet tutaj spalony trochę ten plastik. To mamy, to sobie odłożymy. I tu mamy tą płytę oryginalną tego Getaca, Boscha, jak zwał, tak zwał, bo tam są dwie marki. Ta płyta ma zawyżony pobór prądu po podłączeniu samego zasilacza. Płyta się włącza. Uszkodzone były tutaj fleksy od włącznika i od kontrolek. Ja to wszystko naprawiłem, bo były po prostu uszkodzone piny, te drobne piny tutaj. To akurat nie jest ten flex, ale ten flex ma ten sam raster, on wchodzi w to miejsce. Flex od przycisku power i kontrolek tam na przednim panelu i flex od samych kontrolek power, ładowania baterii funkcyjnych był też uszkodzony. Co ciekawe, płyta się włącza. Po włączeniu płyty mamy pobór prądu około 240-250 mA. Jest malutka jakby pętla, to znaczy są jakieś zmiany w poborze prądu i potem laptop się wyłącza i dalej pozostaje na 30 mA. Bez względu na wszystko. Po podłączeniu zasilania, tak jak mówiłem wcześniej, płyta ładuje baterię, standardową baterię. Z ciekawostek pokażę Wam jeszcze dysk twardy. Tak wygląda dysk twardy, taki moduł. Baterię mam w drugim laptopie. Tu jest aluminium. I teraz tak, trzeba dojść do tego, dlaczego ta płyta się włącza na chwilę i się wyłącza. Ładuje baterię, czyli obwód ładowania baterii jest prawdopodobnie ok. I dlaczego się wyłącza po krótkiej chwili? Dlaczego bierze tak duży prąd po samym podłączeniu zasilania? Zaraz Wam pokażę, jaki jest pobór prądu. Podłączymy zasilanie. Ok, zobaczcie. Podłączę sobie zasilacz serwisowy. Mam ustawione 19,8 V, 5 A.
30 mA poboru prądu, 29, 31. I tak troszeczkę pływa. Tak to wygląda. Podłączę baterię później, podłączę ewentualnie ten panel sterujący przyciskiem power i zobaczycie, jaki jest pobór przy próbie włączenia. Ale to za chwilę. Aha, ale zanim to zrobię, popatrzcie, to jest ta płyta na części. Podłączam sobie tą płytę na części z tym zmienionym softem i mamy 0,06 A. Czyli to jest prawidłowa wartość. Tutaj jest 1285 układ Texas Instruments w wersji B, czyli LDO i 5 i LDO 3 startują od razu, zaraz po podłączeniu zasilania. I tutaj te napięcia są. Co jeszcze? Na tej płycie, którą zamierzam naprawić, również występuje ten układ Texas Instruments 1258B i te napięcia są. To akurat zdążyłem zmierzyć. Zaraz będziemy robić dalsze pomiary, ale wcześniej pokażę Wam, jak się płyta zachowuje, żeby nie być gołosłownym. Płyta trafi z powrotem w ten kadłub i spróbujemy to włączyć. Płyta w kadłubie, podłączyłem kabel do złącz baterii i przewód flex od przycisku power, który znajduje się na przednim tu panelu. Tu mamy power, mamy funkcyjne od dźwięku, dwa kanały. To jest po prostu urządzenie diagnostyczne. Tutaj była taka rączka jeszcze, jakby sugerująca, że można to nosić jak walizkę, ale tutaj tego nie było. Dobra, teraz patrzcie. Podłączam sobie zasilanie i będziemy mieli, nic się nie zmieniło, 30 mA. Podłączamy sobie baterię. Bateria właśnie to jest taki moduł. Baterię podłączamy i mamy pobór prądu jaki? Popatrzcie, mamy, próbkuję, mamy prawie 1 amper i mamy pobór prądu, czyli bateria się ładuje, mamy około 1 ampera. Ta bateria nie jest do końca rozładowana. Baterię wyciągnę. Już tą baterię ładowałem, ona ma tutaj taką fajną skalę. Kiedyś to było stosowane w Dellach na przykład. Dobrze, ale nie o to chodzi. Teraz spróbujemy tego delikwenta włączyć i obserwujcie pobór prądu. Z drugiej strony płyty jest wmontowany moduł RAM. Włączam urządzenie. Poczekajcie, jeszcze linię włączę.
Mamy 30 mA. Włączam. Mamy 223 mA, 226, 227 i znowu mamy 30 mA, czyli sprzęt się włącza na chwilę i pozostaje w takim samym stanie. Jeszcze raz go włączę. Nie ma po prostu postu. Coś tam się dzieje, ale jest pewien problem. Dobrze. Zmienię kadr i sprawdzimy sobie linię LDO 5 i 3,3. Ok, płytę wyciągnąłem, miernik przygotowany. Podłączę sobie zasilanie znowu. Znowu mam 30 mA, pole masowe, może być to na przykład. I tu mamy układ przetwornicy. Tu mamy 5 LDO i 3,3 LDO. Czyli te napięcia są, ale pobór jest zawyżony. Zaraz płytę wezmę pod mikroskop, pokażę Wam dokładniej, ale na razie jeszcze chcę Wam pokazać rezystancję tutaj na tych liniach. Nie będzie pewnie zła, bo to już sobie sprawdziłem, ja już Wam mówiłem. I to LDO działa. 5. Patrzcie, mamy megaomy i 3,3, 4,7 kilo. Także bardzo fajnie. Płyta trafi pod mikroskop. Obejrzymy sobie ten rejon tej przetwornicy i reszty całej. Ja już sobie pomierzyłem zasilanie RAMu. Możemy to zrobić od razu. 65 ohmów, 66. Wyciągnę moduł i mamy 270, 300 ohmów. Tu mamy cewkę ładowania, tu poza zakresem. CMOS. CMOS już sprawdzałem. Ósmą nogę układu SPI sprawdzałem. CMOS mamy 3 V niecałe. Rezystancja na ósmej nodze układu SPI. Tu muszę się wbijać, bo tutaj jest to pokryte lakierem. Mamy kiloomy. Ok, będziemy szukać dalej. Z drugiej strony płyta tak wygląda. Tu mamy kartę dźwiękową, mamy tutaj jakieś dwa MOSFETy. I co dalej? Nie mamy zwarcia na układzie KBC, nie mamy zwarcia na układzie SPI. Przetwornica główna nie pracuje prawdopodobnie. A może i pracuje po włączeniu. Sprawdźmy jeszcze sobie gałęzie główne przetwornicy plus 5 i 3,3 ALW. Dokumentacji do tej płyty nie mam, ale tego chyba nie robiłem. Tutaj mamy tą fazę dla RAMu. Tutaj mamy kiloomy, tak? Ta duża cewka. Jeżeli to jest przetwornica ALW 5 i 3,3, to gdzieś obok powinna być cewka 3,3 ALW. Tu mamy jeszcze taką małą cewkę, fazę. Sprawdźmy. O i zobaczcie. Mamy zaniżoną rezystancję na fazie tej drugiej, ale czy to jest 3,3 albo 5? Zaraz sobie sprawdzimy. Do rezystora bądź kondensatora bootstrap. Tak, to prawdopodobnie jest faza 3,3 ALW, czyli mamy zwarcie na przetwornicy na gałęzi 3,3 ALW. Dobrze, podłączę zasilanie i uruchomimy termowizję może, bo już chciałem tutaj pod mikroskop płytę wrzucać, a tutaj takie kwiatki wyszły. Ok, termowizję mam uruchomioną, podłączymy sobie zasilanie. Będziecie obserwować pobór prądu, czyli powinno to być około 30 mA, teraz też tyle jest. I poobserwujemy sobie płytę pod termowizją. I grzeje nam się co? Ten punkt. Czyli grzeje nam się przetwornica. I teraz pytanie, czy jest to spowodowane uszkodzeniem samej tej przetwornicy ALW, czy po prostu ta linia jest zwarta? Czy ta linia jest zwarta gdzieś tam dalej, na wyjściu te kondensatory może, czy coś innego. Odlutujemy tą cewkę na wyjściu tej przetwornicy, prawdopodobnie 3,3 V ALW i zobaczymy, czy zwarcie nam zaniknie po stronie przetwornicy, bo to jest bardzo ważne. I zobaczymy jeszcze ewentualnie, sprawdzimy sobie jeszcze ten klucz tutaj. Tu jest podwójny klucz, to jest tranzystor górny i dolny w jednej obudowie, w takiej mikroobudowie. Podwójny MOSFET po prostu. Dobrze, płyta trafiła pod mikroskop. To jest ten, niestety ten lakier wszędzie. To nie jest zbyt fajne. I teraz tak, tutaj mamy prawdopodobnie tą linię 5 V ALW. Jaki to jest twardy ten lakier. I to jest ta linia prawdopodobnie 3,3. Mamy tutaj rezystor bootstrap, kondensator, tutaj mamy drugi obwód do tej drugiej gałęzi. Tutaj to jest tak rozwiązane, że mamy górny i dolny klucz. Tak, tu mamy masę, tu mamy fazę, tu mamy zasilanie. To jest górny klucz, tu jest wszystko w porządku. A tu mamy to tak rozwiązane, że mamy podwójny MOSFET. I tu mamy niską rezystancję. Przetwornica nam się grzeje, mamy 30 ml poboru prądu. Sprawdzimy sobie Czy tutaj nie ma zwarcia między bramką a źródłem prawdopodobnie, albo zaraz zobaczymy, czy to jest masa. Tak, to jest masa, czyli to jest źródło i bramka, nie ma zwarcia. I od strony zasilania, to jest główna linia zasilania, to jest górny klucz w tym tranzystorze. Ten górny klucz do bramki, dren, bramka, nie ma zwarcia. Między fazą a tą bramką nie ma zwarcia. A tą bramką nie ma zwarcia. Czyli zwarcie gdzieś jest w obwodzie, albo jest na fazie przetwornicy, albo jest z drugiej strony. To jest wyjście przetwornicy. I tu mamy 6 ohmów. Dobra. Spróbuję usunąć tą cewkę, a wcześniej chyba usunę ten slot, bo mi tu przeszkadza. Usuniemy tą cewkę. Ewentualnie spróbuję zrobić małą próbę zwarciową. I słuchajcie, już chciałem tą cewkę wylutowywać, ale pomyślałem, że warto byłoby po prostu, zanim coś tu będę grzebał przy tej płycie, zrobić delikatną próbę zwarciową na tej fazie, na tej tutaj fazie. Więc podłączam się pod płytę i krokodylkiem mam taką sondę tutaj od miernika podpiętą. Mam ustawione 1,8 V, 1 amper i tutaj w tym miejscu mamy tą fazę i mamy dwa kondensatory na wyjściu. I teraz tak, wepnę się w wyjście tej przetwornicy i zobaczymy, co tutaj się grzeje. Będzie szybsza metoda. Ok, wpinam się. Nie wiem, czy to będzie widać, może w ten sposób. W tą linię włączam napięcie. Mamy 300 mA pobór prądu. I co nam się tutaj grzeje? Co nam się tutaj grzeje? Zobaczcie. Może ja to przesunę w ten sposób. Ja już wiem, co nam się tutaj grzeje. Czary mary. Ten punkt nam się tu grzeje. A ten punktem jest, może zwiększę napięcie.
To jest mostek. Mostek w Intelu hybrydowym nam się grzeje. Zobaczcie. Tragedia. Mamy po procesorze, czyli mamy problem z samym procesorem hybrydowym i teraz trzeba się skontaktować z właścicielem, czy będziemy robili przeszczep procesora. Procesor trzeba byłoby wylutować, wlutować identyczny. W samym BIOSie zmienić ME-region na tryb wyczyszczony, konfiguracyjny. I być może wtedy ten sprzęt ruszy. Należy o tym pamiętać, że tutaj jest oprogramowanie przypisane sprzętowo do tej płyty głównej, do tego oprogramowania, które tutaj występuje w tym układzie SPI, w tym być może układzie EC, KBC, więc nie mam tutaj za dużo możliwości manewrów. BIOS musi być oryginalny. I tak, tu mamy tą naszą płytę, którą zamierzamy naprawić. I mamy procesor SR2EY, to jest Intel i5 6200U. A nasz dawca ma procesor taki sam. Więc jeżeli będzie zgoda na naprawę, przeszczepimy ten procesor do tej płyty, która ma być naprawiona. Ja się muszę skontaktować z klientem, zobaczymy, jak wyjdzie. Słuchajcie, spróbowałem się skontaktować z właścicielem. Raz mi tylko odpisał, poprawił swoje zeznania, jeśli chodzi o opis tutaj tego sprzętu. Okazało się, że w laptopie, w którym padł procesor, wcześniej nie ten pan Przemysław, tylko ktoś inny próbował wymienić matrycę, bo matryca po prostu migała. Migała, dotyk działał, wszystko działało, ale miała takie smużenie, miganie. Wymienił sobie tą matrycę i prawdopodobnie zrobił zwarcie, nie wyciągnął baterii i uszkodził się most w procesorze hybrydowym. I tutaj czekam na odpowiedź, co dalej, bo nie dostałem odpowiedzi, czy mogę działać, bo tu są koszty po prostu. Koszty się zwiększają bardzo mocno. Chodzi tutaj o przekulowanie i zainstalowanie nowego procesora w tej drugiej płycie, przeinstalowanie regionu, wyczyszczenie regionu. Natomiast ten model, który tutaj widzicie, to jest ten, którego naprawiłem wcześniej. To jest laptop, który w ogóle się też nie uruchamiał i tylko ładował baterię. Z tym, że tutaj jest jeszcze inny feller, tu po prostu nie działa dotyk.
Laptop podświetlany, klawiatura podświetlana na czerwono widzę. Tak to sobie działa. Uruchamia się standardowy Windows 10 z zestawem oprogramowania. To jest Windows, który jest specjalnie przygotowany do tego modelu. Jest tam logo w właściwościach komputera, logo Boscha i logo Getaca. Także to nie jest taki zwykły, standardowy sprzęt, chociaż praktycznie można byłoby z niego korzystać jak ze zwykłego laptopa. Ja czekam na informację, czy będziemy działać z tym drugim Getakiem, Boschem. Jeżeli tak, to prawdopodobnie zrobię następny odcinek z przeszczepu procesora i zobaczycie, jak taka operacja się odbywa i zobaczycie, czy to po prostu poszło tak, jak należy. To tyle ode mnie, cześć, trzymajcie się, do następnego przypadku. Hejka!